Witajcie wszyscy. Za sterami mecha Sir Standby. Zapraszam na trzeci odcinek gry Lost Planet 3. Tak jak wcześniej obiecałem, spróbujemy poruszać się tym mechem. Wow! Co to było? Bo poruszyłem wiertłem.
Great. Now test the drill arm swing servos with a punch.
Aha, najpierw wypróbowuję różne możliwości.
Wow. Really?
Watch it.
O, mamy wiertło. Świetnie.
Excellent.
Ale o to chodziło właśnie.
Notice how much faster your arm's swinging?
Miałem uderzyć wiertłem.
Just a little gift from yours truly. Okay, just a few more tests.
Jeszcze kilka testów.
Now the drill.
Pora na wiertło. No, to już robiłem wcześniej.
Great. Lastly, I upgraded the shielding on your rig's bracers to class 4.
Dobra, ostatnia rzecz.
Try a defensive posture.
Postawa obronna. O, jak bokser.
Beautiful. You'll be using that move here on EDN 3 more than you have probably on any other job. Sweet.
Dobra, jesteśmy gotowi do walki.
Let's release your rig.
Świetnie, świetnie, świetna zabawa naprawdę.
Come in. Corona's base to LaRoche, do you copy?
No i możemy się przemieszczać.
God damn it, we can't lose LaRoche now. We barely have Diaz replaced.
Zaraz, gdzie mamy iść? Tędy, okej.
Hey, Chief.
Wow, żeby mi nikogo tutaj nie rozgniótł.
Jim Payton here. You copy?
Peyton, is your rig online already?
O, świetnie.
Yeah, looks like the kid here might know his stuff, but I'll know for sure after I take her out for a spin.
To jest na pewno jeden z plusów tej gry.
That French fella still not back?
Możliwość właśnie
Yes, I'm afraid he hasn't been responding to radio calls.
rozgrywki
Well, why don't I go have a look for him? I know where we parted ways, and he did save our butts just a little.
za pomocą właśnie takiego mecha. Zawsze jest to jakieś tam uatrakcyjnienie niż zwykłe chodzenie, strzelanie, tak.
Say no more, Peyton. You've got your first assignment. Good luck.
Nie wiem, czy tutaj można jakoś biegać. Tak wolno mu to trochę idzie, no. Zobaczymy.
O, i teraz mamy bardzo cenną informację. Po załatwieniu takiego kwiata, krew, którą one zostawią, możemy zbierać i za to mamy pieniążki.
A na tym nam zależy.
Dokładnie, zależy nam na pieniążkach, żeby coś sobie kupić, jakąś broń sobie kupić, nożyk, pistolecik.
Komu nie zależy dotychczas. Szczelbką.
Tak, tego typu rzeczy.
No to 5 lat później.
Tak.
Alkohol się kończy. <laughs>
Nie, jeszcze jest. No, 3, 2, 1, pół, 1/4, 1/5. No, raz, dwa, raz, dwa. Wow. Kokpit zablokowany dla twojego bezpieczeństwa. No fajnie, fajnie. Ale ja tu chcę biec.
No,
Biec chyba nie mogę.
może możesz skakać.
Właśnie patrzę, ale chyba nie za bardzo mogę.
No i tak wolno się ruszasz.
Naszym zadaniem jest przeszukanie skrzyżowania Białego Kanionu. Ciekawe, co tam napotkamy. Ale widoki są naprawdę nieziemskie. Dosłownie nieziemskie. Dobra, tu mamy jakąś wytyczoną ścieżkę, może się będę jej trzymał. O, mamy możliwość opuszczenia maszyny, ale nie skorzystam z niej. Póki co...
Ola! Jakie skarbie?
O.
Kurde, masz dziewczynę?
Tak po przyjacielsku do mnie mówi.
Decide that it's not to be having one-way conversation with you.
Może sobie twarz jakiejś swojej dziewczyny kiedy
Weird at all.
Widzę jakiś licznik 120, ale nie jest to chyba prędkość, z jaką się przemieszczam.
I thought You might some music up there to keep you sane.
Prędkość może 120, ale między jedynką i dwójką pewnie jest przecinek.
Listę utworów załącza.
Thinking of home.
O!
So, well, there's a playlist for me attached to this message.
Tak, możesz sobie muzyki to jest jego dziewczyna albo żona i w domu czeka. Tak, już się dowiedziałam.
Jakąś listę utworów mamy.
Hopefully that works.
No, możesz sobie posłuchać.
Your plane is your rig's up and running.
No, ciekawe, czy uda mi się to uruchomić.
That's it for now. Just let me know you got there one piece, okay? See you already.
Tak, prawdopodobnie jest to żona właśnie naszego głównego bohatera. Jak już za mną tęskni. Albo ukochana. Wchodzimy do składu paliw.
Jest ciemno jak.
Tak, jest ciemno, znowu się ładuje. Granaty znakomicie spisują się w walce z namnażającymi się arkadami. Dobra wskazówka. Warto będzie ich użyć. Jak będzie dużo tych orkidów zwanych kwiatami. Kurczę, przyznam szczerze, że dość długo już nie walczyłem.
No to się przygotuj.
To jest taki według mnie początkowy minus. Po akcjach, które mnie powitały, że tak powiem. Walka za walką. Teraz taki dłuższy odcinek gry, gdzie po prostu chodzę i nic generalnie pożytecznego nie robię. Trochę mnie nudzi, ale cały czas mam nadzieję, że akcja za chwilę po prostu nabierze tempa, uderzy mnie coś znienacka, zaatakuje.
Nabierze tempo. I zabiję.
No niekoniecznie zabije, tego mi nie brakuje akurat, ale coś mogłoby się zacząć dziać.
Dawno nie umarłem. Spokojnie.
Chciałbym po prostu wykorzystać możliwości tego mecha. Sprawdzić, jak wbija się wiertło takiego arkida.
Spokojnie.
No,
Skoro co potworzę.
zobaczymy, zobaczymy. No.
Tam była jakaś wskazówka, że zaawansowani gracze... I właśnie nie doczytałem, bo mi się zmieniło. Kurczę, akurat nie spoglądałem, a ciekaw byłem, o co chodziło z tym. O, ponownie, spróbować wrzucić granat w paszczę Akrida, aby spotęgować obrażenia. O, ciekawe, ciekawe.
Zaawansowani gracze. To nie ty.
Tak, ale biorąc pod uwagę, że te Akridy, no może w późniejszym momencie gry będą miały powiedzmy więcej życia, to może to będzie dobre, ale te Akridy, co na początku spotkaliśmy, to jak widziałem dwa strzały i było po nich, więc po co się bawić w takie rzeczy? No zobaczymy później. Dobra. Jedziemy dalej. Tak tylko w którą stronę? Tą. Ło.
No.
A, za późno zacząłem wiercić. No dobra, to
Well, that doesn't look good. Best to follow the trail.
musimy podążać za śladem.
Coronis, this is Peyton. You still read me?
Dobra.
Peyton, Coronis Actual, copy you loud and clear. Any sign of LaRoche?
Well, I found his rig back at, let's see, White Canyon Junction. Looks pretty beat up, but no trace of the man himself.
Thanks for the update.
Mam wskazówkę, żeby wyjść z tej maszyny.
Just keep looking. I know he's out there somewhere. Braddock out.
Nie za bardzo mi się to podoba, ale chyba będę musiał to zrobić. Z krawędź klifu. Niestety, muszę zostawić mecha.
No wrócisz do niego.
To pa, pa, mechu. Idziemy dalej. No, niestety musiałem zostawić kumpla. No dobra, no ale jak dalej zejść tędy? Schodkami. O, tutaj bym się nie zmieścił mechem. Nie miałbym szans.
Hello? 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 Hello?
Jakie echo.
LaRoche! LaRoche! You out here? You out here? You out here?
Na razie pustka.
Coś biegło. No, widzisz na radarze?
O, widzę na radarze wrogów. Dobra, zmienimy broń. Wypróbuję nową strzelbę. Ja spróbuję dojść do tego, kto tutaj strzela, to chyba mój kumpel jakiś.
Zaraz O, a się zabarykadował, skubany. Dobra, co tam u niego?
C'est des conneries. I had that crab out of its shell and ready to dip in butter. Then one foot slips over the ledge and my whole rig is on her back. Did you see what he did to her?
Nothing that can't be fixed. You're lucky you got out with all your limbs.
Ah, keep your perspective to yourself, rookie. Fight a few giant crab monsters of your own, then speak to me of luck.
Fair enough. Guess we're even.
No, chyba mamy to, na co czekałem. Kolejną walkę z tymi krabami.
Zadanie będzie chyba.
No, faktycznie może to będzie co innego. O!
Proszę, kraby.
No proszę, mamy inny rodzaj przeciwnika.
Trzymasz sobie
Tak.
First, we survive. Then we keep score.
Najpierw musimy przeżyć, później będziemy liczyć punkty. Świetnie. No chodź tu, maleńki. O kurna. Wow. Chyba muszę strzelać
Ogony może.
te ogony dokładnie. Wow, tutaj już dwa strzały nie wystarczą.
No, on tu widzi. Zabiega ryba.
Ale skubany, no.
Tyle z nim, tyle.
A masz ty, maszkaro.
Gin.
Gin, przepadnij.
O, jeszcze się
O, kwiatki idą, ta. Ich to na jeden strzał i po nich.
Tam było dwa te kraby.
Ale zbierajmy ich krew. Bardzo cenna. Wow!
Mówiłam, że były dwa kraby.
Ale skubany mnie zaatakował. No, trzeba najpierw wyeliminować tych głównych przeciwników. Bo trochę mi utrudniają zadanie. Wow. Ale unik zrobiłem, wow. Prawda.
Ja mówiłam, że były dwa hopa hopa.
Hopa, hopa. Zaraz będzie po nim. Kurna, no muszę przeładować. Dobra. Dawaj, dziada. No i jest. Punkty dla nas.
Brawo.
Brawo, brawo, brawo.
Już tamtego tutaj będziesz wygrywa. No, nie jest
O.
Pomścić pójdą.
Tak, trzeba tylko pomścić.
Na szczęście nie jestem tutaj sam.
No jeszcze nie ten sam.
Tak, coś mi to... Nie wiem, czy to mi coś daje, ale... Zawsze jest jakieś towarzystwo. Ło! Leci na nas! Ach, w ostatniej chwili. Dobra, chodź tutaj. Chodź do taty. No kurna, znowu. Dobra. Już po nim. No, jeszcze jeden strzał. Yeah. Jeszcze żyje. A to jeden skubaniec.
Uważaj, bo on będzie zrobił takie kulki śmieszne. Oj, kwiaty jeszcze.
Dobra, już po kwiatku.
On zrobi taki jak kulkę i gra.
Tak, muszę właśnie spróbować zrobić unik.
On już jest półmartwy.
No już jest ledwo zipie.
Ale zipie.
Spróbuję go jakoś trafić. Nie, udało się. Kolejne punkty nasze. Dobra, pozbieramy trochę jego krwi. O, jakiś kwiatuszek.
Okropne. Ale ludzie. Dobrze, że się boicie.
Uuu, boją się mnie.
Corona's actual, this is Peyton. I found your Frenchman.
No i zniknął gdzieś.
He's at a fueling depot near Watkins Pass.
Dobra, nie będę go szukał.
Oh, that's a relief. Sending out a rescue team now. Good work, Peyton.
Pójdziemy może z powrotem do tamtego gostka.
You should find your account credited with a search and rescue bonus. Hold on.
Pogadamy z nim.
Peyton, you see here Watkins Pass?
No, zobaczymy, czy coś tego, czy
Your predecessor, Diaz, set up a thermal post nearby.
mamy coś do powiedzenia.
It's been sitting full, wasting T energy since she disappeared. Locate the post and tap it before you return.
Chyba nie. No dobra, to idziemy tam, gdzie mamy wytyczony cel.
Just be careful. Akrid like to nest around an untended thermal posts. Good luck.
Jakiś cel pominąłem. Zobaczymy. Co coś się znajduje w tym kierunku. Tak, dobrze zmierzam. Musimy wejść do lodowej jaskini. O, coś tutaj jest. Co tu mamy?
O, tam.
Naboje do strzelby. Wow.
O, już teraz wiem, jak się biega. Świetnie. Znacznie przyspieszy to trochę rozgrywka.
No jakoś tak kuśtyka.
Już tyka, bo trochę wałem pewnie.
No.
Ale dobra, wchodzimy właśnie do lodowej jaskini. Tutaj zakończymy trzeci odcinek. Jeżeli się podoba, to oczywiście łapkujcie. Piszcie komentarze, czy wam się podoba, czy nie. No i oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco z nową serią, subskrybujcie kanał. A póki co dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam, Sir Standby.